Dzień dobry, jest to mój pierwszy vlog na YouTubie. Zajęło mi to trochę czasu, bo planowałam to zrobić już od stycznia. Mamy dzisiaj 1 maja, więc... Ale jestem. Mam 5 wolnych dni pod rząd. Jestem mega szczęśliwa z tego powodu, bo ostatnio bardzo dużo pracowałam i mam dość intensywny czas w pracy. Co prawda dzisiaj miałam być w ogóle na spotkaniu o 9, które się pewnie zaraz będzie zaczynało, ale ostatnio też działam trochę nad moją asertywnością i po prostu powiedziałam, że nie, że proszę przekazać mi wszystko mailem, bo mam wolne i to jest dzień ustawowo wolny od pracy. Ja co prawda pracuję z wieloma osobami, które są spoza Polski i nie mają wolnego, ale no cóż, byłam może na kilku spotkaniach w życiu, które nie mogły być mailem tak naprawdę. I myślę, że to dużo mówi. Więc zamiast siedzieć na nudnym spotkaniu, zrobię sobie kawę i sobie trochę posiedzę w ciszy. Ja tak bardzo kocham poranki, że ja się po prostu nie mogę doczekać, aż wstanę i będę mogła rano napić się kawy i tak sobie posiedzieć chwilę przed rozpoczęciem dnia. Na dzisiaj nie mam żadnych konkretnych planów, może jakiś spacer, może wyjdziemy coś zjeść z moim mężem, chociaż on wczoraj trochę mu się szyja połamała, że tak powiem, no starość nie radość. Od siedzenia przed komputerem oczywiście non-stop i pracowania, bo mój mąż jest pracoholikiem. Ale może go wyciągnę, bo jest piękna pogoda, chyba 25 stopni ma dzisiaj być w Warszawie, więc jest mega ciepło. Ja w sumie też potrzebuję takich dni, gdzie nie mam ścisłego planu, bo po prostu muszę troszkę odpocząć, moja głowa musi odpocząć. Może sobie nawet wezmę książkę i pójdę do jakiegoś parku, poczytam. Nie wiem, czy to nie jest zbyt szalony pomysł. Mam nadzieję, że nie będzie dużo ludzi. Bardzo lubię ten zestaw.
Eternity later.
Ten bronzer z Westman Atelier to jest moje odkrycie. Ja tutaj mam taką miniaturową wersję, ale jest naprawdę potężna i to jest odcień Truffle. Czy to będzie widać? Chyba nie. Nie, tego się nie da otworzyć.
Nie jestem ubrana najbardziej letnio, ale miałam ochotę dzisiaj trochę czarni. W sumie jak każdego innego dnia. W tle widać pranie, to widać wieszak, to mieszkanie zaczyna mnie doprowadzać do szału. Już z niego po prostu wyrastamy, ale z drugiej strony mam coś takiego, że nie śpieszy mi się do wyprowadzki z Warszawy, o dziwo, póki co. Mam takie momenty, że bardzo bym chciała już mieszkać w nowym mieszkaniu poza Warszawą, ale mam też takie momenty, że wiem, że to są ostatnie chwile. No może nie ostatnie chwile, bo odbiór mieszkania będzie prawdopodobnie dopiero pod koniec roku, plus potem remont, więc tego czasu jest trochę, ale on też bardzo szybko leci, wiadomo. Więc są takie dziwne rozkminy, trochę egzystencjalne, ale no tak po prostu jest. Idę się przejść na jakąś kawę, bo zaraz zasnę. Spacer dla zdrowia psychicznego zrobiony. Teraz sobie podjadę Halę Mirowską i kupię jakieś piękne kwiaty i wrócę do domu. Jest mega gorąco w ogóle. Wstałam niedawno z drzemki, byłam jeszcze w Żabce, bo zabrakło nam śmietany do sosu, do makaronu i będę zaraz gotować jakiś obiad. Don't like it?
Zadowalający efekt, mega zadowolona, ale...
Na wieczór ogarnę kuchnię i oczywiście zaparzę sobie Verdin, bo to jest najlepszy napój dla ludzi po 30, zwłaszcza w dni wolne.